Cześć, ja jestem Mervo i witam w kolejnym filmie. Tym razem
Zrobimy sobie Overwatcha, natomiast jeśli złapiemy cheatera, no to otworzę najnowszą skrzynię Snakebite Case, czyli skrzynia ukąszenia węża. Mam nadzieję, że wstęp kromki wam się spodobał. Kupujemy sobie cztery skrzynki, cztery klucze. No oczywiście jeśli w trakcie tego Overwatcha złapiemy więcej cheaterów, no to najpewniej będę zmuszony dokupić więcej, więc wytrzymacie kciuki, żebym za każdym razem łapał spinbota i oceniał demko w pięć sekund. Ja trzymam kciuki, żeby było jakoś ciekawiej. O, jest skrzydłowy najpierw. A nie, das turniowy, a tak szybko się załadowało. Jeśli zamiast otwierać losowe skrzynki u Gabena, tak jak to zrobię za chwilę, chcesz kupić jakiś konkretny skin do C S A, to polecam sprawdzić stronę Shadowpay. Możecie tutaj kupować przedmioty często taniej niż na rynku Steam. Aby to zrobić, na przykład wpisujecie nazwę skina, która was interesuje dokładnie tutaj, albo wybieracie jakiś przedział cenowy, na przykład do stu dolarów, zaznaczacie, że tylko pistolety, no i przeglądacie, co na stronie w danym przedziale cenowym wśród pistoletów do kupienia jest. Jako że tutaj tych skinów do wszelakich broni jest naprawdę mnóstwo, możecie też sobie zaznaczyć opcję Item Stack i wtedy widzicie na przykład razy piętnaście taki Glock tutaj jest pokazany, Neo Noir i wszystkie również inne są pokazane, a to są tylko pistolety i obok są napisane wartości procentowe, na przykład minus dziewięć procent, minus trzynaście procent, minus dwadzieścia procent, minus siedem i to mniej więcej o tyle dany skin na tej stronie jest tańszy niż na rynku Steam. Link w opisie, wejdź, sprawdź i zapraszam do oglądania. Eee, witam na pierwszym demku. Przyznawać się, kto z was trzymał od razu kciuki po rozpoczęciu tego filmu, żebym trafiał na spinbota, co? Dlaczego mi to robicie? Dlaczego mi to zrobiliście? Chcecie, żeby film z fajnego Overwatcha zamienił się po prostu w opening? Pan podejrzany na razie doskonale przemieszcza się po mapie, oglądając tylko podłogę. To jest dopiero movement i zapamiętanie mapy. No ale chciałem zobaczyć chociaż fragment, żeby nie było tak, że tylko się patrzył w ziemię i nawet nikogo nie zabił, nie? Więc tu macie potwierdzenie, że spinbot, a nie żaden, żaden troll. Ale fajnie tego smoka rzucił. Ale zobaczcie, jest druga runda i już jest prawie koniec dema. A normalnie nawet jak dostajemy spinbota... O, i koniec. Jestem ciekaw, czy pan podejrzany dostał bana po drugiej rundzie. Bo tak trochę to demo rozumiem. Było bardzo krótkie. Nawet jeśli trafiamy na spinbota, no to to trwa wiele, wiele rund. A tutaj po prostu momentalnie, momentalnie ban. Otwórz pojemnik, kluczyk. No i co dostajemy za zgłoszenie pierwszego podejrzanego? Tam przyleciało M P dziewięć różowe. Negev chociaż... Nawet nie Negev. No to przed nami drugie demo. Tym razem mapa Mirage. Eee, pan podejrzany postanowił nam pokazać podłogę. O, postanowił nawet trochę zakręcić podłogą. Widzę, że terroryści nawet już zabijają siebie nawzajem. Mm, no, no nic za bardzo nie mam wpływu na to, jakie dema otrzymujemy, więc być może tak dzisiejszy Overwatch będzie wyglądał.
I być może sobie po prostu pootwieramy najnowsze skrzynki, co? No to wychodzi, może chociaż jakiś fajny skin się zaraz trafi. Otwórz pojemnik. No i kibicujemy, żeby dostać U S P albo rękawiczki. Z tego by był najbardziej zadowolony. Jeszcze M P dziewięć mi też brakuje z tych skinów, jest całkiem fajne. No poprosimy coś za to, że musimy się męczyć oglądając te spinboty. To jest naprawdę troszeczkę taka męczarnia dla mnie. Jest kałaszek! Jest kałaszek! zero dziewięćdziesiąt cztery, ojej. Już bardziej zniszczony chyba nie mógł być, co? Ale ten kałaszek jest tak cały czarny, więc nie wiem, czy to za bardzo w ogóle robi różnicę to, że nie są tro-, że jest on troszeczkę obdrapany. No dobra, taki drop to mogę, to mogę robić Overwatcha dalej. Jak ta-, taki drop to mogę oglądać spinboty. <laughs> Mirage turniejowy premier. Nie wiem, czy wy widzieliście ten komunikat na początku, że to nie jest zwykły turniejowy, a jest to tryb Broken Fang. On to, to, to wyglądało jakby... <gasps> I ma nowe naklejki! To, to jak ten jego pierwszy obrót to wyglądało, jakby to zrobił na padzie. To było tak płynne przesunięcie się. Czego on się w ogóle nie rusza? Jeszcze... O, poruszył się nareszcie. No słuchajcie, tryb Broken Fang. Nie jestem pewien, chyba teraz do niego trzeba mieć Prima, żeby na niego, w niego pograć na pewno. To tak <laughs> wyglądało podejrzanie, ale ma trzy naklejki holo na swojej A W P C. Te nowe. Więc może będzie jakieś ciekawe demo. Przeciwnicy mają skiny do postaci. Wiecie, to niczym nie świadczy, ale jeśli wydał jakieś pieniądze, otworzył sobie jakieś naklejki. Jeśli, jeśli przeciwnicy mają skiny, to może grają dłużej w C S A i może mają więcej godzin, może jest to wyższy trust factor, ale nie tym razem. Jak tak to będzie wyglądało, to po prostu tych Overwatchy zrobię kilka i zrobię jakiś taki klasyczny rage quit, napiszę na czacie G G, szkoda, że tutaj się nie wyświetla, nie? <laughs> I po prostu Alt F cztery wyjdę i nie będę tego dłużej tutaj nagrywał i robił. Mimo tego, że Overwatcha wiem, że lubicie oglądać. Overwatcha też od czasu do czasu lubię robić, ale... Ale no... Jednak wolę, jak to wygląda troszeczkę ciekawiej. Okej, otwieramy kolejną skrzynię. Otwórz pojemnik numer trzy. Cyk. To jest ten moment. Dropi mi najlepszy skin w historii moich openingów w C S ie. No jednak nie. Jednak nie tym razem. No proszę, proszę, tym razem mapa Train i mamy rewolwerowca. Po co ja mam nagrywać rewolwerowca, skoro tutaj są lepsi ode mnie? Ciekawe, jaką kolega, kolega ma rangę z tym rewolwerem.
No, da radę. Chyba, chyba jestem lepszy od niego, przyznajcie sami. Patrzcie. Trzy strzały. O, traf. A. Może jednak troszeczkę jest lepszy od tego, z tego, z, z tym rewolwerem ode mnie? Jak myślicie, powinienem się z nim zmierzyć? Jeden, no czemu skauta kupiłeś? Panie podejrzany, popsułeś mi wszystko. Swoją drogą, a propos skrzydłowego, żałuję, że wyrzucili te dwie ostatnie mapy, jak Elysion czy Guard. Bardzo fajnie mi się na nich grało. Tych dwóch nowych na skrzydłowych póki co grało mi się dużo gorzej, dużo mniej zbalansowanie, nie? Ale no. Okej. Mamy dzisiaj piękny komplecik spinbotów. Otwórz pojemnik numer cztery, czyli na razie tyle, ile kupiłem do dzisiejszego filmu, do dzisiejszego Overwatcha. O! Mac dziesięć, Factory New, proszę bardzo. Dobry drobno, jak na cztery skrzynki, dwie fioletowe. Całkiem fajnie z tej skrzyni mi leci, jeśli chodzi o ilość fioletowych skinów. Mapka Ancient, tego się nie spodziewałem. Terroryści wygrywają osiem zero, pan podejrzany wynik piętnaście do dwóch. Nie patrzy się od razu w ziemię. To jest sukces, to jest rzadkość. Kupiłem sobie od razu piątą skrzynkę, bo powiem wam, że to jest, to jest ciekawa rzecz, ale na te cztery skiny, które teraz otworzyłem, wyszedłem na zero póki co. Albo chyba na jakiś minimalny plus. No, pan podejrzany tym razem nie biega, nie kręci się wpatrzony w ziemię, ale myślę, że tutaj też już widzieliście, że spokojnie patrzył przez ścianę na tego ziomeczka. Spokojnie ma też aima odpalonego, bo takie nagłe hety są dosyć dziwne. Czemu on mryga na minimapie? Co jest? Nie tylko on. Siódemka też. Nie, nie. Może jestem jakiś yy, dziwny, ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem w C S-ie. Żeby oni znikali na minimapie tak co chwilę, tak mrygali. No ziomek ewidentnie no, nie umie w ogóle grać. Porusza się tak drewnianie, że aż to się ciężko ogląda. Czego oni na minimapie tak znikają? Co jest? Czy to jest jakiś rodzaj haksa, że ich nie widać, że znikają na chwilę, czy może ich mniej widać przez ściany przez to, czy jakoś jakiś... Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Jeśli ktoś was, was wie, to napiszcie, czemu tych dwóch graczy cały czas znika na minimapie. A my, no, poza tym, że ucieszyłem się, żebyśmy sobie pooglądali tę mapkę, no to jednak mamy oczywistego haksa, więc też idę po prostu otwierać skrzynkę, no bo jak, jak mam stuprocentową pewność, jak go zgłoszę, no to, to, to nie lubię bez sensu cały czas się gapić, nie? No, nikt nie ma wątpliwości tutaj. No to co, piąta skrzyneczka przed nami. Skoro tak ładnie dzisiaj szło, to poprosimy jakiś teraz na przykład różowy skin.
Emeczka przyleciała, dlaczego? Ja, ja bym wolał jej w ogóle nie widzieć, że ona tam była. I po prostu widzieć tą C Z-kę i żyć w błogiej nieświadomości. Tym razem Overpass, nowa mapka. Nie, no mam tego dosyć. Ile będę, ile będę oglądał to samo? Ile można się kręcić?